Witam bardzo serdecznie. Kiedyś na pewno zastanawialiście się, jak do swojego filmiku, na przykład z gry, lub na przykład z jakiegoś poradnika, na przykład kiedy nagrywamy pulpit, lub tak jak mówiłem, grę. Zastanawialiście się, jak dodać swój obraz z kamerki w rogu ekranu. Teraz Wam to pokażę, jak to zrobić. W moim przypadku będzie to Sony Vegas program. Uruchom ten program. No i ja akurat nie mam nagranego swojego wideo, ale można ogólnie zrobić jakie się chce. No i wrzuć po prostu swój filmik na przykład z gry. Wrzuć go na video overlay. Tutaj. Później ten sam plik, znaczy w sumie już z kamerki, no w moim przypadku jest to ten sam plik. Wrzuć go do wideo. Ścieżka dźwiękowa automatycznie będzie wklejona, będzie normalnie występowała. I po prostu teraz klikamy w video overlay tą opcję Track Motion. Możemy sobie tutaj ustawić obraz naszej kamerki. Jak widzimy, obraz się przekłada. Możemy też sobie go zmniejszyć, wybrać położenie i zapisać. Wtedy nasz klip będzie wyglądał mniej więcej tak.
Oh, shit. Nigga.
No nie będę już Wam więcej tego tutaj pokazywał, bo to jest dosyć długie wideo. No i później po prostu wystarczy zapisać, klikając Make Movie i Save it to my hard drive. I po prostu poczekać, aż się wszystko tam zapisze. Wszystko trzeba będzie przeczekać, bo to jest dosyć dużo klatek, jeżeli jest długi filmik. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. No i życzę po prostu powodzenia w robieniu filmików i no w każdym razie miłej nocy, bo już prawie praktycznie wieczór jest. Nara.